Marzy Ci się być człowiekiem sukcesu? Myślisz o tym, żeby zarabiać, żeby odnosić sukcesy, żeby być przebojowym, ale coś w Tobie cały czas bo jakby bojkotuje, sabotuje ten sukces, Twoje działanie, nawet Twoją odwagę i pomysły. I czujesz się zahukana, czujesz się bezradna. Tu pomysły się produkują, tu entuzjazm się pojawia, tutaj chęci. Jesteś gotowa, gotowy, ale wewnętrznie czujesz się zablokowany, zablokowana. Też tak masz? Zdarza ci się poddać, zanim jeszcze zaczniesz? Pamiętaj, to ma swoją przyczynę. Ty kiedyś uwierzyłaś, uwierzyłaś w to, że nie dasz rady, albo że ci nie wolno, albo jeszcze w zupełnie coś innego i to teraz w tobie cały czas pracuje. Ale jeżeli chciałabyś, chciałbyś z tym pracować, to ja cię serdecznie zapraszam. Zaobserwuj mój kanał, polub mój, moje wideo, a ja w kolejnym odcinku i napisz mi w ogóle, czy chcesz, czy to jest dla ciebie ważne, czy to dla kogoś jest ważne, to bardzo chętnie przygotuję ćwiczenie, w którym będziemy szukać przyczyny, skąd płynie w tobie te, to zagubienie, to splątanie, ta niepewność, bo mówię, to ma przyczynę i od ciebie zależy, czy ją znajdziesz, a jak ją znajdziesz, to będziesz mogła, mógł coś z nią zrobić i otworzą się wtedy przed tobą drzwi do zupełnie innej jakości, drzwi do sukcesu. Także jeżeli ci się e, ten pomysł wydaje ważny, pomocny, to napisz mi w komentarzu, a ja przygotuję ćwiczenie, w którym odnajdziemy przyczynę.